Witam Was na kanale Mobilne Granko. Dzisiaj króciutki update informacyjny dotyczący naszego kanału na YouTube. Powstała nowa sekcja polecanych kanałów, a w niej znajdziecie kanały takie jak Popas w Pieprz, Raport z Państwa Środka oraz kanał pewnej dziewczyny z Chin, która w ciekawy i przyjemny sposób pokazuje dawne życie. Od strony kulinariów, w jaki sposób w przeszłości się konserwowało żywność, mięso, przyprawy. Nie tak jak mamy obecnie. Pójdziemy do marketu, kupimy co nam się żywnie podoba. Jest to kanał naprawdę ciekawy i szczególnie Wam polecam. Filmiki nie są zbyt długie, lecz temat jest naprawdę ciekawy i wiele można z niego wyciągnąć i się nauczyć. A być może, kto wie, co los przyniesie, te umiejętności się i nam tu w Polsce sprzedadzą. A poza tym dzisiaj wleci post na bloga, choć przyznam szczerze, nie, nie mogę się przebić jako tako do tego pisania sprzed tej długiej przerwy. Być może motywacji jakiś brak, lecz jeżeli pomożecie mi ją odzyskać, to jeszcze dziś coś dla Was napiszę. A tak, to Was pozdrawiam, zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania, no i na bloga oraz Instagrama. Linki znajdziecie w opisie filmiku. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej!